Cześć, nazywam się Maciej Sasin i jestem konsultantem rozwoju firmy. Witam Ciebie na pokładzie podcastu Jak mądrze rozwijać firmę, który tworzę z myślą o przedsiębiorcach i menedżerach. Misją tego podcastu jest to, aby ustrzec Ciebie przed popełnieniem kosztownych błędów, które mogą zatrzymać rozwój Twojego biznesu. Pracowałem dla ponad trzystu firm, w korporacji, dla korporacji, M S P, ale prowadzę też swoją firmę doradczo-szkoleniową Akademia Rozwoju Kompetencji. Od niemal dwudziestu lat. To pozwoliło mi zdobyć doświadczenie, którego nie zawaham się użyć w tym podcaście. Tematy, które będę poruszał, to strategia budowania firm, nowoczesne zarządzanie, H R oraz marketing i sprzedaż. Szeroko? Wiem, ale jeśli chcesz budować firmę, musisz patrzeć szerzej. Zaczynam od podzielenia się książką Jak mądrze rozwijać firmę i nie zwariować. Wstęp czytam samodzielnie, ale dalsze rozdziały czyta Matthew, głos sztucznej inteligencji stworzonej przez Eleven Labs. Zapraszam Ciebie też do słuchania innego mojego podcastu Na zdrowie organizacji. Znajdziesz go na Spotify. Tam jest już sto dwadzieścia odcinków. Zapnij pasy i zaczynamy. Maciej Sasin. Rozdział siódmy.
Rozwój to nie tylko szkolenia. Jednorazowe szkolenie nie powinno być jedyną formą rozwoju pracowników. Szkolenie to zazwyczaj jeden, dwa, czasem trzy dni. Jednak nauka to proces. W tak krótkim czasie trudno jest nauczyć się nowej umiejętności, choć można zainspirować, zasiać ziarno, zobaczyć w nowym świetle swój sposób bycia czy działania. Możemy zatem mówić o szkoleniu jako jednym z etapów procesu uczenia się pracownika. Zasada mówi, że siedemdziesiąt procent rozwoju powinno następować w miejscu pracy poprzez realizację zadań. dwadzieścia procent to przestrzeń do rozwoju w oparciu o informacje zwrotne od menadżerów. dziesięć procent to planowane działania szkoleniowe. Oznacza to, że rozwój pracowników powinien być wspierany również odgórnie. To ich bezpośredni przełożeni powinni posiadać kompetencje, które pozwolą im aktywnie pomagać pracownikom w rozwoju. Należy unikać sytuacji, w której pracownik wyposażony w nową wiedzę jest zmuszony wrzucić ją do szuflady, ponieważ jego menedżer nie jest otwarty na nowe metody działania. Jak już wspominałem, rozwój powinien przebiegać kompleksowo, w innym przypadku podjęte działania nie będą skuteczne. Efektywność procesów rozwojowych w dobie cyfryzacji. Myśląc o rozwoju pracowników, mamy najczęściej na myśli ich edukację. Szkolenia, kursy, dodawanie nowych ikonek do profilu kompetencji. Jest to powszechne, ale dość ubogie myślenie o tej sferze. Chciałbym, aby hasło rozwój pracowników kojarzyło się również ze strategią, nieodłącznym elementem kultury organizacyjnej, procesami i standardami pracy.
Przed podjęciem decyzji o rozwoju pracownika należy się dobrze zastanowić, jaka droga jego rozwoju będzie dobra, zarówno dla firmy, jak i dla niego. Pomiędzy celami pracodawcy a celami pracownika może zaistnieć rozbieżność, więc trzeba być bardzo ostrożnym w trakcie planowania. Największym zagrożeniem z punktu widzenia pracodawcy jest groźba straty czasu i pieniędzy zainwestowanych w osobę, która nie ujawnia planów związanych ze zmianą stanowiska pracy, a w końcu odchodzi z firmy. Planując rozwój swoich pracowników, należy zatem pamiętać o innych czynnikach, które sprzyjają zatrzymaniu ich na stanowiskach pracy. Scenariusz takiego wydarzenia jest łatwy do przewidzenia. Pracodawca inwestuje w rozwój, zapomina jednak o innych potrzebach pracownika, który zdobywa doświadczenie i wiedzę, a potem odchodzi do konkurencji lub zakłada swoją firmę. W jednym i drugim przypadku zabiera klientów. Zmiany na rynku usług rozwojowych. Żadne działania rozwojowe nie będą skuteczne, jeśli nie będą wspierane odgórnie przez organizację. Właśnie dlatego rozwój pracowników i organizacji powinien być prowadzony równolegle. Tylko wtedy możemy mówić o wdrażaniu konkretnych zmian i realnym wzroście firmy oraz ludzi, którzy ją tworzą. Jest to spore wyzwanie, które wymaga zaplanowanego podejścia. Procesy rozwojowe ulegają nieuchronnym zmianom, a obecnie możemy obserwować skracanie czasu trwania usług rozwojowych na rzecz ich większego zindywidualizowania. Przede wszystkim lepszej diagnozy. Rozwijać się zatem będą usługi coachingu, mentoringu, webinarów, krótkich szkoleń online i on the job. Na popularności będzie zyskiwał microlearning prowadzony za pomocą aplikacji internetowych, krótszych sesji i konsultacji online oraz w kontakcie bezpośrednim. Takie podejście będzie bardziej dopasowane do aktualnych wyzwań związanych z zespołami rozproszonymi. Rozwój musi stać się procesem ciągłym, dostępnym niemalże od ręki dla każdego pracownika. Co więcej, pracownik powinien być do niego zaczekany. Szkolenie online do tej pory pełniło funkcję uzupełnienia szkoleń stacjonarnych, a obecnie jest ich pełnoprawnym zamiennikiem. Trenerzy, działy H R i sami uczestnicy muszą przekonać się o skuteczności tej formy, aby aktywnie promować i przeprowadzać ją w organizacjach. W tej kwestii mamy więcej ograniczających przekonań, niż nam się wydaje. Wiele osób nie dostrzega wartości tej formy nauki. Szkolenia online to prężna branża rozwojowa działająca na rynku pozabiznesowym, ale to kwestia czasu, gdy się do tej formuły przyzwyczaimy, tak jak stało się z pracą zdalną. Szkolenie online jeden na jeden.
Największą wartością jest to, że pracując jeden na jeden, pracownik w krótszym czasie otrzymuje takie wsparcie, jakiego naprawdę potrzebuje. Można tu mówić o rozwoju szytym na miarę. Ja osobiście takie szkolenia łączę z elementami coachingu i mentoringu, co pozwala uczestnikom na pełniejsze korzystanie z tego bądź co bądź krótkiego czasu. Zaletą takich szkoleń online jest także to, że nie trzeba tracić czasu na kosztowne dojazdy i całą logistykę szkoleniową. Jest to wygodne rozwiązanie w nowoczesnym, zmieniającym się świecie, w którym mamy teraz mniej czasu, niestety także na działania rozwojowe. Aby spotkać się z trenerem, należy po prostu przełączyć się na inne okno przeglądarki lub platformy. Spotkanie online być może nie zastąpi w pełni spotkania face to face, ale w dużej mierze może pomóc nowo mianowanej osobie w rozwoju kompetencji. W pracy indywidualnej można odwoływać się do indywidualnych doświadczeń, pracować na spersonalizowanych przykładach, a nawet dopasować się do typu osobowości, z którą mogą się wiązać słabe lub mocne strony w danym rozwijanym obszarze. Szkolenie jeden na jeden w formie online niewiele różni się od tego offline'owego. Szkolenie online w grupach. Jeżeli chodzi o część wykładową, to nie ma wielkiej różnicy pomiędzy częściami wykładowymi na sali szkoleniowej i tymi online. Można udostępniać prezentacje, wspólnie oglądać fragmenty filmów czy dzielić się widokiem ekranu, na którym demonstrujemy coś na swoim komputerze i wspólnie to omawiać. Często zdarza się, że uczestnicy wykładów w formie tradycyjnej nie zadają pytań, ponieważ obawiają się zabierania głosu publicznie. Są również osoby, dla których przebicie się ze swoim pytaniem łączy się z dużym stresem. Na szkoleniach online nie ma takiego problemu. W trakcie wideokonferencji możemy zadawać pytania za pomocą czatu, nie przerywając wypowiedzi prowadzącemu, co daje dużą przewagę wykładu online. Możemy tak samo wykonywać ćwiczenia indywidualne, ćwiczenia zespołowe, analiza case study, przeprowadzać dyskusje i debaty online. Niektóre rozwiązania, takie jak Google Meet, pozwalają na przełączanie się widoku kamery na osobę, która aktualnie bierze aktywny udział w rozmowie. Lepiej jest w ten sposób zarządzać dyscypliną spotkania, ponieważ naprawdę dobrze słychać tylko jedną osobę. Wiele platform do prowadzenia szkoleń online pozwala również na pracę w grupach, a trener ma możliwość przełączania się pomiędzy nimi, by śledzić postępy pracy nad zadaniem. Przenoszenie szkoleń stacjonarnych do online.
Aby przenieść szkolenie offline do online, należy zrozumieć, że nie można tego zrobić w skali jednej do jednej. Jest to po prostu niemożliwe. Niektóre zadania sprawdzą się wyłącznie w szkoleniach stacjonarnych, inne będą wymagały aktualizacji lub modyfikacji. Aby osiągnąć ten sam efekt w przypadku szkoleń zdalnych, trzeba będzie sięgnąć po inne metody lub narzędzia. Równie ważne jest upewnienie się, że informacje, które zamierzamy przekazać oraz umiejętności, które chcemy wypracować, mają przełożenie na obecną rzeczywistość pracownika. Cyfryzacja dotknęła wielu procesów biznesowych i zmieniła metody pracy. Dla przykładu, ćwiczenia bazujące na spotkaniach z klientami warto zamienić na te uwzględniające rozmowę telefoniczną lub wideokonferencję. Informacje o skutecznych metodach prowadzenia narad zespołowych dobrze jest uzupełnić o aspekty związane z przeprowadzaniem spotkań i prezentacji online. Należy pamiętać również, że pracownicy inaczej czują się podczas szkoleń online. Klasyczny dzień na sali szkoleniowej trwa kilka godzin. W przypadku szkoleń prowadzonych zdalnie należy skrócić ten czas i ustawić częstsze przerwy na oddech i odpoczynek od ekranu monitora. Pamiętaj też, że grupy w przypadku szkoleń online mogą być nieco większe, ale i tak tworzący je pracownicy wymagają w miarę możliwości indywidualnego podejścia. Zagrożenia związane ze szkoleniami online. W tej formule pracownicy nie wykonają ćwiczeń, które wymagają współpracy zespołowej, tej, w której fizycznie trzeba coś zbudować, ale wszelkie inne formy komunikacji możemy odwzorować online. Ograniczeniem są problemy techniczne, na które nie mamy wpływu, przede wszystkim z wolnym łączem internetowym. Często trzeba się również mierzyć z kłopotami z dźwiękiem słabej jakości, dlatego warto stosować słuchawki z mikrofonem lub mikrofon pojemnościowy, dający lepszy efekt. Problemem jest to, że środowisko uczenia często nie jest oddzielone od miejsca pracy, co może utrudnić wejście w proces nauki. Podobnym zagrożeniem jest wymaganie od pracownika, aby mimo obecności na szkoleniu wykonywał inne zadania, na przykład odpisywał na maile. Menadżerowie muszą pamiętać, że pracownik biorący udział w szkoleniu online powinien być wyłączony z codziennych obowiązków firmowych. Tylko wtedy proces jego nauki będzie skuteczny. Aż kusi, by w tym rozdziale napisać, że pracownicy biorący udział w szkoleniu online mogą zajmować się innymi rzeczami. Łatwiej jest im bowiem zerkać na telefon lub rozpraszać się w inny sposób. Prawda jest jednak taka, że to samo może przytrafić się na sali szkoleniowej. Jeżeli pracownik nie chce czerpać korzyści z procesu rozwojowego, to będzie uciekał myślami zarówno w formie online, jak i offline. Korzyści z uczenia online w firmach.
Aspektem oczywistym, o którym należy wspomnieć, jest duże bezpieczeństwo szkoleń online. W obecnej sytuacji, w której kontakt z innymi osobami może mieć swoje chorobowe konsekwencje, jest to niezwykle ważne. Niektóre platformy do prowadzenia szkoleń online pozwalają również wrócić do omawianych materiałów i przestudiować je jeszcze raz. Dzięki temu pracownik może odświeżyć wiedzę i dostosować czas nauki do swojego tempa. Również trener ma okazję wrócić do treści poruszanych na szkoleniu, może się upewnić, że odpowiedział na wszystkie zadane pytania i że nic nie umknęło jego uwadze. W formie online łatwiej jest komunikować się z trenerem. Często bowiem wystarczy kilka kliknięć, by wysłać do niego pytanie lub doprecyzować nurtującą nas kwestię. To łączy się też ze zjawiskiem opisywanym powyżej, czyli możliwością zadawania pytań bez przerywania trenerowi oraz obawy przed zabieraniem głosu publicznie. Istnieją narzędzia, które świetnie sprawdzą się w formie online. Można na przykład wykorzystywać ankiety podczas szkoleń i na bieżąco prezentować udzielone odpowiedzi i wyniki. Możemy podać case i zapytać pracowników, jakie rozwiązanie by wybrali. Pracownicy udzielają odpowiedzi w przesłanym do nich linku, a na ekranie od razu pojawia się rozkład odpowiedzi. W trakcie szkoleń stacjonarnych również można wykorzystywać tę metodę, jednak wtedy musimy upewnić się, że każdy pracownik ma telefon z dostępem do internetu. W przypadku szkolenia online mamy co do tego pewność. Rozwój organizacji oparty o diagnozę jej funkcjonowania. Procesy rozwojowe nie powinny być budowane wyłącznie w oparciu o intuicję lub, co gorsza, modne hasła pojawiające się w branży. Za każdym działaniem powinna stać analiza potrzeb organizacji oraz jej pracowników. Aby procesy rozwojowe mogły realnie wpływać na zmiany w organizacji, warto zastanowić się, czy w firmie wykonano następujące kroki. Określenie potencjalnych kierunków rozwoju organizacji, jej wizji. Zbudowanie inspirującej strategii i spójnego systemu wartości dla całej organizacji. Sprecyzowanie celów rozwojowych firmy oraz pracowników. Zidentyfikowanie barier, które mogą negatywnie wpłynąć na proces uczenia się. Zaprojektowanie procesu uczenia się z uwzględnieniem najskuteczniejszych form nauki. Zaprojektowanie ról w organizacji tak, aby umożliwić pracownikom wdrażanie zmian. Bieżące monitorowanie wewnętrznych procesów, częsty coaching i mentoring. Wprowadzenie mierników, które pokażą efektywność prowadzonych działań. Budowanie systemu rekrutacji i awansów tak, aby wspierał rozwój talentów w zakresie niezbędnych w organizacji kompetencji. Wszelkie działania rozwojowe powinny kończyć się określeniem kroków, które podejmiemy w firmie jako kolejne, aby wdrożyć wiedzę ze szkoleń w codzienne życie organizacji. Często ten etap jest zaniedbywany, a wiedza zdobyta na szkoleniu pozostaje zamknięta w szufladzie wraz z materiałami szkoleniowymi.
Rozwój w zgodzie z potrzebami pracowników. Z jednej strony istotne są potrzeby organizacji, a z drugiej należy uwzględnić cele rozwojowe i potrzeby pracowników. Przed każdym działaniem podejmowanym w firmie koniecznie trzeba porozmawiać z pracownikami lub przeprowadzić ankiety mające na celu zbadanie ich oczekiwań. Wówczas może się okazać, że to, co chcemy im zaoferować, może nie być do końca tym, czego tak naprawdę potrzebują. Nawet urozmaicone i aktywizujące szkolenie nie przyniesie wiele dla rozwoju, gdy nie będzie odpowiadało na potrzeby uczestników, szczególnie jeśli odbywa się online i dynamika pracy jest zupełnie inna niż w przypadku spotkania twarzą w twarz. Dlatego organizując procesy rozwojowe w organizacji, należy zidentyfikować potrzeby pracowników, ich talenty oraz obszary do rozwoju. Oprócz tego ważne jest uwzględnienie poziomu umiejętności pracownika oraz stanowiska. Szkolenie nie zawsze jest efektywne dla pracowników o wysokim poziomie kompetencji. Takie osoby bardziej potrzebują coachingu, konsultacji czy mentoringu. Będąc na szkoleniu, mogą wiele dać uczestnikom, ale sami niewiele wezmą od grupy. Trzeba wziąć pod uwagę, że często nowe sposoby działania nie są akceptowane, ponieważ nie są zgodne z systemem wartości i tożsamości uczestników. Jest to poważny problem, którego nie można bagatelizować, lecz koniecznie uwzględnić go w projektowaniu działań szkoleniowych. Uczestnicy mogą nie czuć się gotowi do zmiany, której się od nich oczekuje. Najczęściej problem dotyczy sprzedaży. Osoby, które nie chcą sprzedawać, nie czują się sprzedawcami. Bardzo często nakłaniane są do wykonywania tej pracy w wyniku przekształceń w firmie. Przy projektowaniu działań rozwojowych uwzględniajmy poziomy przekonań i wartości. Jak przekuć wiedzę w praktykę? Stopień szczegółowości projektowania działań zależny jest od branży, specyfiki pracy, ale także od kultury organizacyjnej. Wiedza przekazywana pracownikom powinna być na bieżąco aktualizowana i dopasowywana do ich potrzeb, a przede wszystkim doskonalona z wykorzystaniem najnowszych trendów i dobrych praktyk. Pracownicy powinni być wzmacniani we wdrażaniu nowej wiedzy w funkcjonowanie firmy. Kluczem do uczenia się jest doświadczanie. Gdy uczestnicy nie widzą związku pomiędzy przekazywaną wiedzą a zwiększeniem efektywności działań, mogą mieć poczucie straty czasu i zamętu w myślach. Mogą również nie wiedzieć, w jakich sytuacjach mogą zastosować nową wiedzę. Jeśli po kolejnym kroku rozwojowym uczestnicy nie stosują wiedzy w realnych sytuacjach lub nie będą mieli okazji do praktykowania, wiedza ta ulegnie zapomnieniu lub zostanie na poziomie deklaracji. Często tak jest, kiedy brakuje kontekstu, czasu, motywacji, zachęty i wsparcia w początkowej fazie jej stosowania.
W przypadku pracowników pracujących zdalnie jeszcze ważniejsze jest, aby zweryfikować, czy organizowane dotychczas szkolenia są adekwatne do obecnego trybu i sposobu pracy. Zawsze zatem musimy przeprowadzić analizę tego, jaką wiedzę chcemy wprowadzić do organizacji i w jaki sposób chcemy ją przekazać. A na końcu musimy się upewnić, że pracownicy mają możliwość zastosowania tej wiedzy w praktyce. Nie skupiaj się tylko na niedoborach. Mówiąc o rozwoju, nie możemy myśleć jedynie o uzupełnianiu kompetencji lub uczeniu się w celu wyeliminowania braków. Uczenie się to przede wszystkim szlifowanie talentów i mocnych stron. Można tutaj zastosować tak zwane modelowanie czynników sukcesu. Polega ono na przyglądaniu się efektywnym działaniom w organizacji i upowszechnianiu ich wśród pracowników. Projekt rozwojowy należy zacząć od przyjrzenia się pracy osób, działów lub jednostek biznesowych, które osiągają sukces, a następnie upowszechnić to postępowanie w zespole lub całej organizacji. Przykład w kontekście działań handlowców. Na wspólnych wizytach w terenie wnikliwie przyglądamy się najlepszym taktykom sprzedażowym. Jeśli sprzedaż jest skuteczna, decydujemy, że w taki właśnie sposób powinni działać wszyscy handlowcy. W końcu przekazujemy tę wiedzę innym i dajemy im wsparcie we wdrożeniu nowych umiejętności w praktyce. Jest to szczególnie przydatne w firmach, w których wiele osób pracuje zdalnie. Pracownicy nie mają wtedy okazji podglądania kolegów na tych samych stanowiskach. Dlatego pomocne może być przygotowanie dla nich zestawu dobrych praktyk wykorzystywanych w firmie oraz zachęcanie ich do wymieniania się wypracowanymi rozwiązaniami. Rozwój liderów jest koniecznością w rozwoju firmy. To, w jakiej kondycji jest firma i jak radzi sobie z trudnościami, przed którymi staje, zależy w dużej mierze od postawy i poziomu kompetencji osób, które ją tworzą, szczególnie kadry zarządzającej. Cały czas warto się dokształcać w zakresie wyzwań, przed którymi stoi menadżer. Może to być wprowadzanie ważnych zmian dla organizacji, zarządzanie konfliktem, komunikacja w zespołach rozproszonych, czy też budowanie zaangażowania pracowników. Jeżeli ktoś zapytałby mnie, jaki jest najlepszy czas na rozwijanie kompetencji menedżerskich, odpowiedziałbym, że każdy. Rozwój menadżerów powinien dotyczyć nie tylko wysoko postawionych kierowników wysokich szczebli, ale także menadżerów niższych szczebli, a przede wszystkim tych, którzy stawiają pierwsze kroki w tej roli. Oprócz stałej pracy z talentami oraz obszarami do rozwoju, istotne jest, aby co rok lub dwa lata organizować szkolenia przypominające kluczowe kwestie oraz narzędzia, o których najczęściej zapomina się w codziennej rutynie.
Aktualne informacje pomagają menedżerom skutecznie przekładać strategie i cele na najniższe szczeble organizacyjne. Oprócz standardowych szkoleń warto pomyśleć o bardziej zaawansowanych metodach rozwoju, takich jak coaching czy mentoring, szczególnie że obecne rozwiązania technologiczne pozwalają na organizowanie takich sesji w formule zdalnej. Dzięki narzędziom pracy online można znacząco zwiększyć efektywność działań rozwojowych. Szkolenia menedżerskie potrzebne są także w przypadku zaistnienia sytuacji kryzysowej, na przykład takiej jak czas po pandemii i kryzysu gospodarczego. Wtedy menadżerowie muszą rozwijać między innymi kompetencje zarządzania zmianą i zarządzania kryzysowego i szybko reagować na pojawiające się trudności. Kompetencje menedżerskie warto rozwijać nie tylko z perspektywy teoretycznej, ale uwzględniając ich praktyczny wymiar. Bardzo dużo można nauczyć się na warsztatach, na których poznaje się narzędzia, zasady i techniki zarządzania pracownikami. W ich trakcie, w bezpiecznych warunkach można przetrenować sytuacje pojawiające się w pracy menadżera, kierownika, lidera, niezbędne do efektywnego osiągania celów. Wszystkie działania, których celem jest rozwijanie kompetencji i umiejętności menedżerskich, powinny być powiązane ze strategicznym kontekstem celów organizacji. Istnieje również pytanie o to, kto powinien prowadzić szkolenia menedżerskie. Warto, aby w roli trenera występowały osoby, które mają doświadczenie w zarządzaniu zespołami. Dużo łatwiej uczy się od ludzi, którzy osobiście doświadczyli tego, czego uczą, a nie tylko poznali tę wiedzę z książek. Ważniejsze jest, aby trener potrafił wskazać swoje doświadczenia, a nawet popełnione błędy, z których mogą uczyć się młodzi menadżerowie. Bardzo ważne jest, aby trener był samoświadomy, zdawał sobie sprawę ze swoich słabych i mocnych stron, a także umiał swoje refleksje przekazać innym. Jakie kompetencje powinni rozwijać menadżerowie? Pandemiczny czas pokazał, że oprócz rozwijania kompetencji specjalistycznych, bardzo ważne jest też wprowadzenie do organizacji wiedzy związanej z efektywnością pracy zdalnej. Dotychczasowa wiedza przestała wystarczać, a firmy stanęły przed dużym sprawdzianem tego, jak poradzą sobie w sytuacjach kryzysowych, jak wprowadzą zmiany i wykorzystają zasoby. Bardziej widoczne też stały się obszary, które należy rozwijać w firmach. Menadżerowie powinni wzmacniać swoje kompetencje w zakresie zarządzania zespołami pracującymi online i hybrydowo. Zarządzanie zespołem rozproszonym nie jest proste. W zmieniającym się świecie coraz częściej mamy do czynienia z pracą zdalną w zespołach rozproszonych, nazywanych również wirtualnymi. Zarządzanie zespołami tego typu stawia nowe wyzwania dla menadżerów i wymaga często zastosowania metod pracy odmiennych od tych klasycznych. Menadżerowie powinni na bieżąco poznawać nowe narzędzia i metody pracy zdalnej.
Coachingowy styl zarządzania jest bardzo dobrą metodą zwiększania potencjału i zaangażowania pracowników w osiąganie celów firmy. Jest to właśnie metoda na wspieranie i rozwijanie pracowników. Pomaga we wprowadzaniu zmian, wzbudzaniu kreatywności, podejmowaniu decyzji, zwiększaniu autonomii i odpowiedzialności. Współczesny menadżer może korzystać z dorobku coachingu, ucząc się wykorzystywania narzędzi coachingowych w swojej pracy. Komunikacja i zarządzanie pracownikami w firmie są kluczowe dla zbudowania pozytywnego nastawienia w trudnej sytuacji. Istnieje potrzeba ograniczenia naturalnego poczucia braku bezpieczeństwa wśród pracowników. Pomimo sytuacji kryzysowej i jej na przekór, menadżerowie muszą stanąć na wysokości zadania i zadbać o jak najlepszą komunikację i motywację do działania. Zarządzanie pracownikami działającymi w trybie zdalnym oraz wykorzystywanie w firmach programów do nadzorowania projektów mocno wpływają na rolę menadżera w organizacji. Mniej zarządzania, więcej inspirowania i rozwoju. Tak w skrócie można by określić kierunek zmian w roli menadżera. Jest on nieunikniony, ponieważ pracownicy wykonują coraz bardziej specjalistyczne zadania, a rozkład pracy jest często zautomatyzowany. Zjawiska, które wymuszają zmiany. Wymiana pokoleniowa. Nowe pokolenia będą potrzebować rozwoju umiejętności społecznych, które zanikają w związku ze zmianą sposobu kształtowania się więzi społecznych, w które wkracza technologia. Rynek pracownika przyczynia się do mniejszego przywiązania do aktualnie posiadanej pracy, zwiększa się mobilność pracowników, co przekłada się na konieczność skuteczniejszego onboardingu. Coraz więcej zmian w krótszym czasie, co będzie wymuszało na menadżerach i organizacji lepsze zarządzanie procesami, wiedzą i kompetencjami.
Dzięki za wysłuchanie części książki Jak mądrze rozwijać firmę i nie zwariować. Mam nadzieję, że zachęcił Ciebie do tego, żeby słuchać tego podcastu dalej, żeby zapoznać się z tą książką w całości. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, możesz nabyć tą książkę w naszym sklepie sklep kropka a r k myślnik doradztwo kropka p l. Tam dostępna jest w wersji papierowej i w wersji e-booka. A teraz zapraszam Ciebie do wypróbowania mojej aplikacji Ask Mentor, którą stworzyłem wspólnie z firmą Quiko. Aplikacja rozwojowa Ask Mentor daje dostęp do pełnej wiedzy biznesowej z zakresu budowania firm, zarządzania firmą i pracownikami, sprzedaży i marketingu oraz H R. Zawiera ponad tysiąc dwieście pigułek wiedzy, artykułów, filmów, podcastów, skrótów książek biznesowych, mikroszkoleń w formule grywalizacji oraz tysiące linków do sprawdzonych treści w internecie uporządkowanych w logiczną całość od ogółu do szczegółu. Co ważne, aplikacja umożliwia też bezpośredni kontakt ze mną na czacie oraz innymi użytkownikami aplikacji oraz udział w cyklicznych szkoleniach online. I to wszystko w przystępnym abonamencie. Przestań być samotnym w swoim biznesie. Link w opisie odcinka.